Nie przyspieszam się jak kiedyś. Kontrola tempo, oczy świeciły jak LEDy.
Chciałem powitać was wszystkich bardzo serdecznie na tym potężnym evencie. Dziś mam dla was prawdziwą bombę emocjonalną. Otóż randka w ciemno mojego top donatora, najbardziej kontrowersyjnego moderatora na czacie, a także założyciela słynnej marki meblowej. Powitajmy wszyscy na czacie Bodzia. Witam cię, Bodziu.
Witam Ciebie również, witam Cię Maja oraz witam wszystkich na czacie widzów.
Ale to nie wszystko. Na ostatnim streamie poznaliśmy również kogoś bardzo specjalnego, kto może znajdzie wspólny język miłości z naszym tutaj bogatym gagatkiem. Powitajmy piękną niewiastę prosto z Warszawy. Witam cię, Maju.
Witam serdecznie wszystkich.
I dzisiaj zadamy wam pytania, moi kochani, tobie Maju, tobie Bodziu, zadamy pytania, o których inni boją się nawet myśleć. Jeśli czekaliście na sytuację, w której Bodzio będzie musiał stawić czoła kobiecie, nie, no dobra, nie oszukujmy się, nigdy, nigdy się tego nie spodziewał, że taka sytuacja będzie miała miejsce.
<laughs>
Dlatego Maju, cieszę się, że jesteś tutaj z nami, jesteś nowa w tym świecie, w naszym uniwersum. To, co dzisiaj będziemy doświadczać, to właśnie randka w ciemno i to pozwoli nam dowiedzieć się, czy ci dwaj piękni, młodzi, utalentowani ludzie połączą swoje siły, a być może nie, być może dowiedzą się, że to wszystko to nie. Pierwsze pytanie, ponieważ moi drodzy, pytanie... Kurwa, dobra, mocne są te dźwięki, łeb mi to wysadza. Także lecimy. Pytanie numer 1. Jakie było twoje najbardziej niezręczne doświadczenie na pierwszej randce?
Ale nie spodziewałam się takich pytań bardzo prywatnych.
Tu jest tylko prywata.
O, moja pierwsza randka, ale to, no dobra, niech będzie, że to była randka. Na początku byliśmy na kawie, a później byliśmy w galerii, na zakupach. I ja wybierałam mu outfit.
Wybierałaś outfit, czy on przyszedł na golasa?
Okej. Nie, nie, <laughs> ale musiałam wybrać outfit.
Nie, nie przyszedł na...
Nie przyszedł, nie, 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 aż tak to nie było mocno.
Nie przyszedł!
Mam dwie, nie, mam dwie teraz w takim razie. Teraz w takim razie się rozjaśniłam.
Dobra, dobra, no to słuchamy.
Pierwsza sytuacja była taka, że po prostu gość mi odwołał spotkanie, dlatego że padał deszcz. Powiedział, że u niego pada deszcz, więc on nie przyjedzie pociągiem. Ale nie padał deszcz, bo sprawdziłam pogodę. Więc to była chyba tak pierwsza taka sytuacja, ale to nie było już na samym spotkaniu, więc może teraz bardziej.
To samo pytanie dla naszego założyciela firmy mebli Bodzio.
Ciężko powiedzieć, bo raczej nie miałem jakiegoś takiego niezręcznego doświadczenia, może jedynie co to była.
Nie było jeszcze pierwszej randki.
No to nie wiem, taka niezręczna cisza, nie? Nagle zapadła, pamiętam.
<laughs> Rozpoczynamy drugie pytanie, bo już to by się przydało. Także drugie pytanie, uwaga.
Teraz ty zaczynasz, Bodziu. Gdybyś miał stworzyć tytuł filmu o swoim życiu miłosnym, jaki to by był?
No dobra. O kurde.
Dobra, ty się zastanów, a ja w tym czasie chciałem złożyć serdeczne pozdrowienia dla mojej najwspanialszej kobiety.
Znaczy no.
Właśnie zrobiła mi obiad. Dziękuję, kochanie. Daj buziaczka, tutaj randka w ciemno.
Życie bez miłości.
Życie bez miłości. No jest to tytuł dosyć, można by rzec, kontrowersyjny.
No.
Także to samo pytanie ląduje do ciebie.
Raz z górki, raz pod górkę.
Niebanalne to było, co zapodała Maja. Ja jestem w szoku. Kolejne pytanie. Pytanie numer 3. Gdybyś mogła zamienić się ciałem z jakąś osobą na 24 godziny, kto by to był i dlaczego?
Myślę, że z jakimś sportowcem, żeby zobaczyć, jak to jest.
Mhm. Czy będzie to piłkarzyk? Czy będzie to Nikola Zalewski?
Nie, nie będzie to piłkarzyk. Zdecydowanie nie będzie to Nikola Zalewski. Niech to będzie Usain Bolt, bo byłabym ciekawa, jak szybko można biegać.
Okej, okej. Ale nic, żeby rozładować atmosferę, chciałem opowiedzieć wam żart. Ile, moi drodzy, zarabia mechanik? 4 koła.
Nie wiem.
Aha.
Także przechodzimy teraz do ciebie, Bodziu.
Ktoś z NBA, bo chciałem zobaczyć, jak to jest mieć 2 metry wzrostu.
A ile masz wzrostu?
O kurwa.
Zaliczam się do klasy średniej, <laughs> jak coś.
Average pins. Nie no, jest spory, naprawdę.
Ej, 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 ej.
Nie, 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 jest duży, jest duży, widziałem.
Metr 71.
Dobra, no to takie pytanie bardziej na szybko. Czy dla ciebie wzrost, Maju, ma znaczenie?
Ma znaczenie, ale to nie oznacza, że wykluczam kogoś. W sensie
Przechodzimy do pytania czwartego, od którego zacznie Bodziu. Jaki jest twój najdziwniejszy fetysz?
Chyba nie mam jakiegoś dziwnego fetyszu.
No dobra, a co ci się najbardziej podoba u kobiet? Dobra, ja wam tak, to napisał Karol.
Dobra. No, cicho.
Największym fetyszem od Bodzia są meble.
Ta, no na pewno.
On lubi po prostu robić to na meblach.
Dobra, ale tak odpowiadając, to chyba oczy i usta.
To samo pytanie ląduje do ciebie, Maju.
nie mam najdziwniejszych. Mogę powiedzieć po prostu.
No to wymienię.
Dobra, mężczyzna jest w sumie taki lekko umięśniony, ale nie za bardzo. Druga rzecz, dobra, to może być poniekąd dziwne, ale dużo dziewcząt tak lubi.
Mhm.
Że jakby jak są żyły na rękach. Tak sobie myślę, że to jest chyba tyle.
No dobra. Pytanie numer 5. Co jest najdziwniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zrobiłeś, by zaimponować drugiej osobie? <laughs> Wysłałem mu 1000 złotych donate. <laughs> Nie no, akurat to nie.
Udawałem debila. Znaczy robiłem z siebie debila po prostu. Udawałem kozaka, nie wiadomo kogo, dla to, żeby dziewczyna pomyślała, że jestem fajny.
A jesteś pewny, że udawałeś?
No tak w 50% udawałem.
I teraz, Maju, to samo pytanie skierowane do ciebie.
Kolega, co mi się podobał kiedyś, już mi się nie podoba, bardzo lubił jeździć na rolkach. <laughs> Ja też zaczęłam i kupiłam specjalnie rolki i w dzień w dzień przez całe wakacje przyjeżdżałam do niego na tych rolkach 20 kilometrów. Ale żeby go znaleźć jakby tam obok domu, ale go nigdy, nigdy go nie było akurat.
A najdziwniejszy fetysz prowadzącego? Stopy.
Nie wiem, Adam Dzida. Nie wiem, czy to jest dziwne. Według mnie to jest normalne, także nie wiem, o co ci chodzi.
Nie no, w sumie dobrze, to dobrze no to świadczy, myślę.
Przyzwyczajenie.
Cześć! Doszliście do... Doszliście?
No.
<gasps>
Ja nie.
Aha.
Spokojnie.
<laughs>
<laughs> Pytanie dodatkowe.
Mhm.
Czy jesteś żugajką?
Pewnie, że tak. Julia Żugaj górą.
Tak jest, widzowie!
Tak!
Także pytanie dodatkowe od widza. FC Barcelona czy Real Madryt?
O nie, ja nie wiem, co mam teraz odpowiedzieć, żeby połowa się ludzi zbuntuje.
Zastanów się, zastanów się dobrze.
FC Barcelona. Dobrze? Dobrze powiedziałam.
Dobrze, dobrze, to jest bardzo poprawna odpowiedź, bardzo dobra odpowiedź.
Dobrze, dobrze.
Pytanie do Bodzia, czy łowisz ryby?
Niestety nie. Już skończyłem z tym.
Teraz dla was jeszcze szybkie pytanie, czy lubisz pasztet?
Ja lubię.
Oczywiście, że tak.
Pytanie najpierw zaczniemy od Bodzia.
No.
Audi czy BMW?
BMW.
Okej, a ty, Maju?
Jeżeli BMW, to X5, ale ogólnie myślę, że Mercedes. Wiem, że nie takie było pytanie, ale
Ale nie, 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 Audi albo BMW, to nie można oszukiwać.
dobra, no to niech będzie, że BMW.
Ja Audi. Szybkie pytanie jeszcze przed zakończeniem dla Mai. Czy wolisz Cristiano Ronaldo czy Messiego?
Messiego, Messi GOAT.
O nie.
Tak! Moi kochani, to pytanie, które słyszeliście, to było już ostatnie pytania. Dziękuję wam bardzo za udział w dzisiejszej randce w ciemno. Maju, Bodziu, czy chcecie się podzielić z nami, co było takim, nie wiem, najbardziej niespodziewanym odkryciem w drugiej osobie, albo co sprawiło, że nie wiem, że tak, a nie inaczej odpowiadaliście, albo czy spodziewaliście się innych odpowiedzi od drugiej strony? Może zaczniemy od ciebie, Maju.
Ode mnie? Myślę, że w tym przypadku powinien chłopak zacząć.
Tak. Jeżeli Maja tak mówi, to słucham cię, Bodziu. Czy Maja zaskoczyła cię też jakoś?
Czy się czymś zszokowałem, czy jakoś zaskoczyłem, to raczej nie.
Co to oznacza, że Maja jest
Przewidywalna.
Nie, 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 nie chodzi o to, nie chodzi mi o to.
przewidywalna, tak?
W sensie na przykład o wzrost czy coś, to tak miałem przeczucie, że to jest dla ciebie ważne, bo dużo dziewczyn na to patrzy.
Ej, najbardziej się przyjąłeś tym pytaniem.
No bo to jest mój koncept.
On to cały czas miał w głowie.
Najbardziej przez całe pytanie, tak, ej, ale mi przykro, to tak nie miało wyjść. Ej, przepraszam.
<laughs> No spoko.
Potem Maja dobrze sprostowała, że jakby mimo wszystko ważniejszy jest charakter.
Znaczy ja przyznam, że dla mnie też jest wzrost ważny, bo na przykład bym nie przeżył tego, jakby dziewczyna była ode mnie wyższa. Więc rozumiem to.
Ja spokojnie mam 1,58 m.
Wiem, pamiętam. Mówiłaś na Ome.
O, pamiętasz takie małe rzeczy.
O.
To dobrze, to już jest zielona flaga.
Dobra, i czy jest coś jeszcze, Bodziu, co chciałbyś przekazać na koniec tej randki?
<laughs>
<laughs> Podoba mi się, ja sobie wyobrażam, że on tak stoi, bo on mówi, że stoi i on tak, znaczy, on tak stoi w kącie. Znaczy, chyba niby tak.
Dobra, co mi mogło zaskoczyć, to bądź co bądź Maja jest dosyć dojrzała jak na swój wiek. Znam dużo osób w wieku 16-17 lat i gadasz z nimi, a nie wiesz, o co im chodzi. One w ogóle są odklejone od świata, pieprzą głupoty, myślą o nie wiadomo czym i nie myślą o swojej przyszłości kompletnie, nie? I tylko imprezy w głowie.
Widzisz, prawdopodobnie Maja nawet nie wie, ile masz lat.
Właśnie.
No raczej nie, bo nie będę miał 21.
Okej, tak się spodziewałam.
Proszę.
A po czym?
No po prostu, jakby spodziewałam się, że na pewno nie jesteś w moim wieku, jesteś lekko starszy, ale bez przesady.
Kochani, jeszcze raz bardzo serdecznie wam dziękuję. To było bardzo miłe przeżyć ten wspaniały wieczór z wami.
Dziękuję pięknie wszystkim, bardzo miło było mi tutaj być. Fajne doświadczenie, zawsze coś nowego i miłego wieczoru wszystkim życzę.
Dzięki, Maju, trzymaj się.
Pa, pa!
Dzięki, trzymaj się.
Pa, pa.
Nie przyspieszam się jak kiedyś. Kontrola tempo, oczy świeciły jak LEDy.